Dużo wrzucam siebie na swojej stronie. No jest to moja strona. Kochani, taki miły akcent. Opowiem wam pokrótce historię, żebyście wiedzieli mniej więcej, o co chodzi. Kiedyś po walce z Mariuszem Pudzianowskim odezwał się do mnie typ na Facebooku, że jest bardzo chory, że ma raka, ma dzieci, chce żyć. Ja za tą walkę dostałem bonus, bonusy w K S W tam wynoszą nieważne ile, ale jakieś tam pieniążek. Dałem mu ten bonus, zlicytowałem wtedy, pamiętam, rzeczy z gali, za pieniądze z licytacji mu przekazałem. Nie wiem, co dla kogo jest dużo pieniędzy, no ale ja uważam, że dwadzieścia pięć tysięcy to jest dużo pieniędzy. Ja mu te pieniądze przekazałem. Dziękował, płakał, bardzo dobrze grał. Jakiś czas temu, po, po tej sytuacji, około tam miesiąc, dwa, dostaję wiadomość na Facebooka, że niestety zmarł. No cóż, ile mogłem, to pomogłem, prawda? I teraz słuchajcie. Od tej wiadomości mija znów jakiś okres czasu. Jadę Warszawą, nie wiem, jaka to jest ulica. Tu, gdzie jest rondo Dmowskiego, jest ten hotel Novotel. I jak jadę autem do hotelu, że hotel mam z lewej strony, będę miał na rondzie, to idzie prawą stroną. No i posłuchajcie. Tylko to właśnie, że ja się odpalam, że to mordę drę, mam ryj wyparzony, język jadowity. Zatrzymałem samochód na środku ulicy i ruszyłem za kurwą. No uciekł mi. Niestety. I teraz to jest ta pierwsza część y, historii. Był ostatnio u mnie pan z programu Ekspert w Bentley. Oczywiście teraz już nie jest to ekspert, ekspert w Bentley, to jest ekspert w Rolls-Royce. Ja nigdy w Rolls-Royce nie jechałem, kochani. I tak, pytania na pewno, które ktokolwiek chce mi zadać w wywiadzie, już zostały zadane. To, co mogłem powiedzieć, żeby nie było z tego żadnych konsekwencji prawnych dla mnie lub dla osób mi bliskich, też powiedziałem. Ale nigdy w Rolls-Royce nie jechałem. Poza tym przyjechali do mnie, nie musiałem nigdzie na wywiad jechać. Kurczę, no i skorzystałem, tak? Oczywiście rozmowa była bardzo miła, bardzo fajna, bardzo, bardzo miła ekipa. Yy, tematy były już takie, które były ileś tam czasu poruszane. Oczywiście mogłem zawsze coś dodać, czegoś nie powiedzieć, coś ująć, coś zapomnieć. Ale w czasie tego wywiadu został właśnie poruszony ten temat tego kurestwa ludzkiego, bazowania na ludzkich empatiach i tak dalej. I wiecie co? I pan z redakcji powiedział, to od nas, od redakcji, te dwadzieścia pięć tysięcy dostaniecie na fundację. Powiem wam, że niezmiernie miło mi się zrobiło i wręcz cudownie, no bo kwota oczywiście była z moich prywatnych pieniędzy dana, z tych zbiórek i tak dalej. I może zostałaby przetracona na coś tam, nie wiem, może gdzie indziej bym pomógł. Tu dostajemy tak jakby zwrot tych pieniędzy od, od redakcji Ekspert w Rolls-Royce na naszą fundację. No dlatego nasze kopytniaki i wszelkiego rodzaju darmozjady będą miały naprawdę dobry czas. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję.
Całej redakcji, całej ekipie, ekspertowi w Rolls-Royce. No cóż, pomagajmy pomagać, ale bądźmy ostrożni. Pozdrawiam.